Lost Ruins of Arnak. Najnowsza gra od wydawnictwa Czech Games Edition. Bardzo dziękujemy. Generalnie duży tytuł. Tytuł, który teraz jest uznawany jako taki najgorętszy ich tytuł w ofercie na ten rok. Tu widzimy, kto jest odpowiedzialny za tą grę. Teraz jeszcze takie dane, tak, 1 do 4 osób, jest tryb solo. Od 12 roku życia, około pół godziny na gracza. Tak, to jest określone, że na gracza pół godziny. I oglądamy, co mamy w środku. Gra generalnie wydana na bogato. Eksplorujemy taką wyspę, gdzie tutaj będą właśnie kolejne różne ruiny, wykopaliska. Jesteśmy takimi archeologami, łowcami przygód. Coś w rodzaju Indiany Jonesa. Trochę konwencja podobna też do wyprawy do Eldorado. Tu widzimy środki transportu, którymi będziemy podróżowali. Tak, to samolot, może, że tam gdzie samolotem dolecimy, tam gdzie dojedziemy samochodem, statkiem. Te dwa są jednak od siebie rozłączne. I generalnie każdy z nich przekłada się też na buta, czyli dochodzenie gdzieś piechotą. Tu są też będą strażnicy, tacy będą pilnować tych określonych świątyń. Strażnicy, opiekunowie, tak? Guardian. Oczywiście kupujemy karty, tak? Prowadzimy badania, tu będziemy widzieli, mamy swój dziennik, swoją lupę. No i tu jest teraz świątynia, tak? Świątynia właśnie Arnaku. I one oczywiście tu są kafelki różne, będą nam też te kafelki dawać punkty. Asystentów możemy wynajmować. Są srebrni, złoci. Ci złoci to są ulepszeni. Artefakty po jednej stronie różdżki, po drugiej przedmioty. Finałowe punktowanie. Kto jest odpowiedzialny za produkt. Druga strona planszy, troszkę inna. I tu wariant solo. Są kafelki osobne. Do decyzji strzałka prawo, lewo. Generalnie gra z automatem. Tutaj wyjaśnienie kart. Generalnie pozycja jest w miarę wolna językowo. Poszczególne jakieś tam słowa są na kartach. Ale tak to jest to wolna językowo gra.
Wyjaśnienie tych ikon i wyjaśnienie właśnie wybranych dosłownie słów kluczowych. Tego nie ma wiele. Oglądamy, co mamy tutaj dalej. Karty może za chwilę. Jeszcze planszę. To są pomoce dla gracza. Tak. Co robimy podczas tury, tak? Że kopiemy, odkrywamy nowe tereny, nowe stanowiska archeologiczne. Walczymy z tym naszym strażnikiem, kupujemy przedmioty, artefakty, zagrywamy kartę, te z piorunem są darmowe, prowadzimy badania, tu dziennik lupa. Możemy, spasujemy, te są za free, tak, za darmo. No i tu przygotowanie do następnej rundy. Dwóch archeologów mamy, że oni wracają, tak, możemy jakiś strach zdobyć. No, startujemy potem z nową rundą. Tutaj mamy efekty, że generalnie co ikonografię. No tu mamy tą dwie monety wynajęcie pilota, tak? I tu jak się przekłada, że samolot na wszystkie, te są rozłączne. I tu osobno oba się składają na buta, tak? Gdzie jak to dochodzimy. Co my tutaj jeszcze mamy? Znaczniki rozmaite, na razie na boczek to, bo trzeba tą planszę dużą rozłożyć. Tak to wygląda z drugiej strony. Dobra. Na razie wszystko idzie na bok, rozkładam planszę. Tak wygląda nasza plansza. Oglądamy po kolei. Artefakty, tutaj stos odrzuconych, strach, stos odrzuconych, przedmioty. Tutaj będą kolejne fazy naszej gry. Widzimy jako księżyc, tak? Tu jest w pełni księżyc. Tu gdzieś ta różdżka będzie przechodzić nam. I po tej stronie będą artefakty, po tej przedmioty. Im idziemy dalej w grze, tym będzie mniej przedmiotów, więcej artefaktów. Tu widzimy poszczególne lokacje. Są tam statuetki takich bożków i właśnie jak możemy do nich dotrzeć, jakimi środkami transportu. To będzie też na kartach, tak? Tu mamy kolejne i jeszcze kolejne miejsca. Odkrywanie określonych świątyń. O, to zajmuje nam generalnie czas, tak? Stąd ten kompas jest.
Te są pierwsze, te kolejne. A tutaj już początkowe jakieś odkryte, tak? Widzimy, że to są te pierwsze, one już tutaj są razem z namiotem, tak? Czyli najpierw namiot, miejsce obozowiska, potem poszczególne środki transportu jako takie tak wyglądające, potem kolejne, już się trudniej dostać do nich, jeszcze kolejne, no i tu będzie już ta świątynia. Ta świątynia tu jest jako węża, to jest chyba ta druga plansza, a jeszcze ta bardziej zaawansowana. Poszczególne kafelki, opłaty, miejsce na lubki. Tutaj mamy bonusowe różne rzeczy, z tego co widzę. I tutaj prowadzenie tego naszego dziennika. Najpierw będziemy lubkę dawać, potem będziemy dawać od dołu do góry, potem będziemy dawać za lubką, będzie szedł nasz notes. Zobaczmy jeszcze z drugiej strony. Tak to wygląda z drugiej strony i to jest wersja bazowa. Tak to wygląda. Bardzo ładne ilustracje też widzimy tutaj w tle. I teraz jeszcze kolejne rzeczy. Plansze gracza. Co my tu widzimy? Tak. Tak z drugiej strony. Tu już nam same chcą wychodzić. Asystenci, tak. I tu strach, jakby nam zabrakło z kart, żeby było też dodatkowo na żetonach. A tu ilości po prostu, razy 3. Tu widzimy asystentów po drugiej stronie już tych ulepszonych, złotych. Graficznie to jest śliczne. A tu widzimy srebrnych, tak? Tutaj jednakowo nie zmieniają się kolorystycznie te nasze planszetki. To jest do bazowej gry. I tutaj co możemy zdobyć? Bodajże za każdy chyba takie miejsce zajęte. Tak mi się wydaje. Dobrze, to by były nasze planszetki gracza. Oglądamy dalej. Tak, z drugiej strony znacznik pierwszego gracza. I tutaj mamy kafle lokacji, tak?
No, generalnie wygląda to fenomenalnie. Oglądamy dalej. Nasi asystenci. Co daje na podstawowy, co nam daje w wersji ulepszonej. Tu są statuetki tych idoli bożków. Tu kolejne miejsca takie świątyń do odkrywania. Tabliczki chyba z tych świątyń właśnie, które będziemy tutaj układać. Tak wygląda z drugiej strony, tu są ulepszeni. Oglądamy kolejne. Już tutaj to są do tej gry solo prawdopodobnie i wyborów. A tutaj są o, ci strażnicy jacyś nasi. Tak by to wyglądało. Oglądamy kolejne. Kolejnych strażników tu mamy. Różne potwory, stwory. Tak. Kompasy, pieniążki. I tutaj prawo, lewo, tak? Karty. Może teraz karty. Już, już, już. Gdzie ja to mam? No, kart jest też sporo. One są jednostronne. Ok, no to oglądamy. Śliczna, duża gra. Generalnie jako tegoroczny przebój tego wydawnictwa. I karty strachu. Pamiętamy, były też żetony strachu, jakby zabrakło kart. Też mam ten symbol. Strach też nam pomaga w eksploracji. Żetony.
Tabliczki takie wotywne. Ludziki, notatniki, naklejki, nalubki na notatniki, woreczki, punktacje i rozpoczynają generalnie tak, Czech Games Edition, nowy katalog od Under Falling Skies. Bardzo fajna gra, solo. No i potem właśnie chwalą się Arnakiem. No i tutaj cała masa kolejnych. Generalnie rozpoczynają, no, to są hity, stare hity od nich. Tak, rozpoczynają cały katalog od Arnaku i od tego walącego się nieba, tak? Czyli jako ich największe teraz przeboje. To jest właśnie ten Arnak i walące się, upadające na nas niebo. Generalnie wydawnictwo znane z samych hitów. O, katalog też się rozpoczyna Arnakiem. Tak to wygląda. Zagubione, zaginione ruiny Arnaku, tak? Duża, pięknie ilustrowana gra. Dzięki.